Finisz ligowych rozgrywek podwaja namiętności piłkarzy i widzów. Nic więc dziwnego, że na stadionie w Tychach zameldował się wczoraj komplet widzów, by dopingować Beniaminka w walce z jedenastokrotnym mistrzem Polski. Grę rozpoczęli Tyszanie, z miejsca szturmując bramkę Piotra Czai. Górnicy walczyli o każdą piłkę, nie ustępując pola napastnikom Ruchu. Grali jak równy z równym, okupowali pole karne gości, strzelali z każdej dogodnej pozycji. Nie skończyło się to jednak zdobyciem bramki, ponieważ trójcy, Raskowi i Janikowskiemu zabrakło przysłowiowego łutu szczęścia. Tyszanie grali jak mogli, walczyli dzielnie o każdą piłkę, za co otrzymywali brawa dwudziestotysięcznej widowni. Do sześćdziesiątej minuty wynik brzmiał jednak zero zero. W sześćdziesiątej pierwszej minucie po szybkiej akcji całego zespołu Bula centruje do Kopicery, który zdobywa prowadzenie dla mistrza Polski. W siedemdziesiątej szóstej minucie Chojnacki podwyższa na dwa zero. Tak więc Ruch zdobył kolejne dwa punkty, które dla G K S u oznaczać mogły przedłużenie pobytu w Ekstraklasie.